Do wyborców. Przed każdymi wyborami Polacy są bombardowani obietnicami, swoisty koncert życzeń, fałszu i obłudy. Przoduje w tym tak zwana banda czworga, czyli Platforma Obywatelska, Prawo i Sprawiedliwość, Sojusz Lewicy Demokratycznej i Polskie Stronnictwo Ludowe. Sił politycznych dominujących na polskiej arenie politycznej od zbyt wielu lat. Czas się obudzić z letargu. Nie wolno poddawać się i rezygnować. Każdy obywatel musi sobie odpowiedzieć, czy zasługuje na miano obywatel pisane dużą literą. Jak na to zasłużyć? Najprostszą receptą jest aktywność w społeczeństwie. Nie każdy człowiek może zostać politykiem, nie każdy nim chce być, nie każdy polityk niestety zasługuje na miano obywatela. Wielu z nich obrało drogę życia omijającą wielkim łukiem pojęcie człowieczeństwa. Aktywność polityczna powinna być świadomym wyborem obywatela. Można ją realizować na różne sposoby. Najłatwiejszym z nich jest niepoddawanie się rezygnacji i świadomy wybór tego, co uzna za najlepsze. Wybór musi być niezależny od manipulacji wszechobecnej w tak zwanych mediach publicznych, telewizji, radiu, internecie. Dokonany w oparciu o własne przekonania i programy wyborcze komitetów partii startujących w wyborach parlamentarnych. Należy zostać świadomym wyborcą, który potrafi dokonać mądrego wyboru, nie opartego na emocjach, ale zrozumieniu. Czy warto być oszukanym? Pytanie pozornie najłatwiejsze z łatwych. Oczywiście, że nie. Co zrobić, by tego uniknąć? Trzeba przeczytać programy partii i przeanalizować myśli w nich zawarte. Następnie krytycznie ocenić ich spójność, przemyśleć treść i w razie wątpliwości zadawać pytania kandydatom na posłów. Partia Korwin jest ugrupowaniem nowym, ale na naszej liście nie ma ludzi przypadkowych. Nie boimy się trudnych pytań. Chcemy przekonać Was do idei prawicowych, bo być prawym oznaczało zawsze człowieczeństwo i przyzwoitość. Nasi kandydaci są ludźmi uczciwymi, szanującymi prawo. Nie startujemy do walki o miejsca w Sejmie i Senacie, by dostać się do przysłowiowego koryta. Miejsce koryta jest w chlewie, stajni. Naszym postępowaniem uprzątniemy tę stajnię Augiasza. Prawość musi zwyciężyć i zwycięży. To być może ostatnia szansa dla Polski. Nie jest nas wielu, ale sięgając znowu do antycznych treści, trzystu Spartan dało radę masom perskim. Zwyciężymy. Liczymy na wasze poparcie. Wierzymy, że nie dacie się zwieść lewicowej retoryce. Lewicowe są wszystkie partie, które obiecują coś dawać. Prawica obiecuje nie zabierać. Zasadnicza różnica. Różnimy się też tym, że dotrzymujemy słowa.
Jak wyglądają obietnice lewicy, wystarczy spojrzeć w niedaleką przeszłość. Odpowiedź jest jasna. Nie dajcie się zwieść, że lewica to tylko Zjednoczona Lewica S L D, Twój Ruch z przyległościami. To także Platforma Obywatelska i choć to zabrzmi kuriozalnie, Zjednoczona Prawica, czyli Prawo i Sprawiedliwość, Solidarna Polska z Polską Razem. Dlaczego to także lewica? Wystarczy spojrzeć choćby pobieżnie na ich program. Oni chcą dawać, czyli w rzeczywistości zabierać przez kolejne, wyższe podatki. Gdyby lewica miała zdolności czarodziejskie, prawica byłaby niepotrzebna. Ze swoich zaczarowanych szkatuł wyciągaliby wszystko, czego byśmy sobie zażyczyli. Problem polega na tym, że polityka to nie magia, a życie to nie bajka. Czas przestać w nie wierzyć i podjąć odpowiedzialne decyzje, spojrzeć prawdzie w oczy. Jest ona gorzka, ale nie da się od niej uciec. Musimy tu i od teraz problemom stawić czoła. Nasza partia nie chce dawać, bo by dawać, musiałaby więcej zabrać, jako czyni lewica. Jedyną, ale za to najcenniejszą rzeczą, jaką wam, Polacy, wyborcy, chcemy dać, jest wolność. Jesteśmy wolnościowcami. Wiemy, że człowiek wolny może więcej, działa wydajniej i wie, jak wydawać swoje uczciwie zarobione pieniądze. Każdy państwowy urzędnik, który rzetelnie wykonuje swoją niepotrzebną i szkodliwą pracę, nie będzie nigdy w stanie zrobić tego lepiej. Pieniądze zabrane ludziom przez urzędy w jednej chwili stają się państwowe, czyli niczyje. Nie należy się więc dziwić, że przestaje się je szanować. W mentalności ludzkiej głęboko zakodowany jest schemat państwowe, niczyje, można kraść. Dużo łatwiej jest zabrać niczyje. Znaleziony portfel z dokumentami i pieniędzmi może spowodować u wielu ludzi opór przed zawłaszczeniem zguby i zwrot właścicielowi. Gdy jednak będą to same pieniądze, zamiast refleksji nad stratą innego człowieka odczujemy tylko tak zwaną czystą radość. Pieniądze w budżecie to właśnie te banknoty bez portfela, nieokiełznana radość zabierania. A przecież ktoś je wypracował. Lewica nie ma skrupułów w zabieraniu i beztroskiemu trwonieniu czyjegoś dorobku. W idealnym lewicowym systemie budżet zabierałby wszystkie wytworzone dobra, potem każdemu według potrzeb, czyli nieprzeliczalne legiony urzędników i komisji równo obdzielających wszystkich w komunistycznym raju. Bez specjalnej złośliwości można by założyć, że przynajmniej trzydzieści procent ludzi zajęłoby się dystrybucją czegoś, czego sami nie wytworzyli. Im więcej urzędników, tym mniej dla tych, którzy wytwarzają dochód. Jeżeli stu ludzi wytworzy tysiąc, to na każdą osobę wypadnie wartość dziesięć.
Gdy wśród nich będzie trzydziestu urzędników, inaczej mówiąc nieprodukujących, wtedy siedemdziesięciu wyprodukuje siedemset. Cały produkt siedemset podzielony na sto da nam wartość siedem, a więc o trzy mniej. To najprostszy przykład potwierdzający, że prawica ma rację. Minimalizacja budżetu państwa i redukcja warstwy urzędniczej to najważniejsze kierunki działania. Mały budżet to niskie podatki, a niskie obciążenia spowodują błyskawiczny wzrost gospodarczy kraju. Mamy świadomość, że życie w społeczeństwie nie jest za darmo, lecz koszty z tym związane nie mogą przewyższać korzyści. Fiskalizację należy maksymalnie ograniczyć. Stan finansowy państwa jest fatalny. Nikt za nas tego nie naprawi. Tylko prawdziwa prawica, Koalicja Odnowy Rzeczpospolitej Wolność Nadzieja daje szansę na lepsze jutro. Odnowimy Rzeczpospolitą. Przedsiębiorcom damy wolność. Obywatelom przywrócimy nadzieję. Jeszcze Polska nie zginęła.